Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z Kariery Bramkarzem, a dzisiaj czekają nas mecze w reprezentacji z Rosją i Czechami w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata 2018. W tabeli eliminacyjnej zajmujemy drugą lokatę, mamy 3 punkty przewagi nad Rosją i tracimy 2 punkty do Hiszpanii. Zobaczmy statystyki zawodników. Najlepszym strzelcem obecnie jest Szatow. Najwięcej asyst ma Larsson, Pedro, Szkoda, Darida i McNair. Najwięcej czystych kąt oczywiście Drągowski, a żółte i czerwone kartki są mało istotne, ale możemy je zobaczyć. No i okej, to by było na tyle. Pora zaczynać już spotkanie z Rosją. Wiadomo, jest to bardzo prestiżowe spotkanie dla Polski. Musimy tutaj powalczyć o zwycięstwo. Zaczynajmy to spotkanie. No jest szansa dla Rosjan, zobaczmy jak to rozegrają. Głuszakow ładnie tutaj podaje. Iwanow, co wymyśli? Iwanow przedziera się. Nadal utrzymuje się niestety przy piłce. Ładnie wypatrzył Samiedowa, ten uderza w krótki róg, ale Drągowski fantastycznie odbija piłkę na rzut rożny. Nie był to może ciężki strzał, ale bardzo ważna interwencja, bo do tej pory nic się nie działo. I Rosjanie mają tylko rzut rożny. I koniec spotkania, rezultat 0-0. No niestety nie udało się wygrać z Rosją, chociaż bardzo chcieliśmy, no ale zabrakło trochę umiejętności. Jeden strzał sparowany, nota 6,6. No tutaj jest pudło Lewandowskiego i jedna obrona Drągowskiego. Tutaj ładna okazja dla Samiedowa, no ale uderzył w krótki róg Drągowski, musiał tutaj interweniować, ale była to bardzo pewna interwencja, bo nie odbił piłki przed siebie, tylko na rzut rożny. No i z rzutu rożnego już nie było żadnego zagrożenia. No i okej, możemy przejść dalej. No mecz taki typowo na remis, no można zobaczyć po statystykach, żadna z drużyn nie zasłużyła na zwycięstwo. Można zobaczyć oceny z zawodnikiem meczu Arkadiusz Milik. Niezły mecz naszego napastnika, ale i tak nie zdobył bramki. Szkoda. No i zobaczmy jeszcze oceny Rosjan, dość wyrównane. No i to na tyle. Przejdźmy dalej. Jak widzimy, Hiszpania zwyciężyła, Czechy zwyciężyły, więc sytuacja w grupie już się trochę zmieniła. Hiszpania nam odskoczyła. No, Hiszpania zwyciężyła 2-0 z Irlandią Północną, a Czechy 2-1 pokonały Szwecję. Nadal zajmujemy drugą lokatę, mamy 3 punkty przewagi nad Rosją, ale do Hiszpanii tracimy już 4 punkty, a nad Czechami mamy tylko 5 punktów przewagi. Jeśli przegramy z nimi, no to nie będzie kolorowo. Więc to spotkanie trzeba wygrać. Tutaj już nie ma innej opcji po prostu. O, jakaś wiadomość, Nzonzi powraca. Bardzo dobra informacja dla nas, bo Francuz jest jednak ważnym ogniwem Liverpool, ale teraz skupmy się na meczu z Czechami. Jest to ważne spotkanie, trzeba w nim zwyciężyć. Jedziemy tam po 3 punkty. Zaczynajmy to spotkanie.
Jest okazja dla Czech, zobaczmy, Nowak ładnie się tutaj przebija skrzydłem. Nowak podaje do Schicka, Schick. Co wymyśli? Czy zacentruje? Tak jest, centra na Kopica, ale ten nie trafia na całe szczęście w bramkę. I znów Czechy w natarciu, Doczkal. Borek Doczkal ładnie podaje Darida. Wypatrzył tutaj Kozaka, Kozak. Podaje do Schicka, ale ten uderza obok bramki. No Czesi dzisiaj mają źle nastawiony celownik, co nas oczywiście nie martwi, ale mogliby chociaż jeden celny strzał oddać. Bo interwencja by się przydała, taka na rozgrzewkę. No i tym razem Polacy wreszcie w natarciu, o to chodzi. Błaszczykowski przy piłce. Jakub Błaszczykowski wycofuje piłkę. Polański bardzo ładnym podaniem uruchomił Lewandowskiego. Robert Lewandowski podaje w pole karne, tam jest Teodorczyk i 1-0. Fantastyczne wykończenie gracza Anderlechtu Bruksela. W poprzednim meczu może i Milik grał dobrze, ale trener postanowił w tym spotkaniu wystawić w podstawowym składzie Teodorczyka. No i Łukasz go nie zawiódł. Bardzo ładnie wykończył tą akcję. Lewandowski się zastawił, wysunął Teodorczykowi, a ten spokojnie pokonał Petra Czecha. I Polska prowadzi 1-0. I koniec spotkania, zwyciężamy 1-0. Ważne zwycięstwo w eliminacjach. No co tu dużo mówić. Może decydująco o awansie, kto wie. Jeszcze zostały dwa spotkania. No 0 interwencji, nota 7,0. No tutaj nie ma zbytnio dużo powtórek, no. Jest tylko to pudło Schicka, no. Szkoda, że nie trafił bramkę, bo byśmy sobie nabili interwencję, no ale Czesi mieli naprawdę źle nastawiony celownik. Trzeba to sobie jasno powiedzieć, fatalnie uderzali. No a Polacy zdobyli bramkę po strzale Teodorczyka. Brawa. No Polska dominowała, bo oddawała celne strzały przynajmniej. Można zobaczyć tutaj oceny najlepszym na boisku Robert Lewandowski. No tytuł Man of the Matcha w pełni zasłużony. 0 interwencji Drągowskiego, 2 Czecha. Niezłe spotkanie reprezentanta Czech, ale przy bramce raczej bez szans. No i możemy przejść dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu zwycięskim, więc remis i zwycięstwo na reprezentacji. Niezłe wyniki, ale mogło być lepiej. Nad Rosją mamy 6 punktów przewagi, ale jeszcze nie rozgrywali swojego drugiego spotkania, więc musimy chwilę poczekać, żeby tak obiektywnie ocenić, jaką mamy przewagę nad Rosją. No i okej, możemy przejść dalej.
I zatrzymamy. Pewnie już teraz Rosjanie rozegrali swoje spotkanie. Jeszcze Lucas Leiva powraca. To cieszy jednak, wiecie. Im mocniejsza kadra Liverpoolu, tym lepiej. I okej, zobaczmy eliminację. No mamy nadal 3 punkty przewagi nad Rosją. No niestety Rosjanie zwyciężyli. Szkoda, no ale tak bywa. I tak mają od nas gorszy bilans bramkowy, więc jeśli będziemy mieli tyle samo punktów, to my awansujemy, bo w obu spotkaniach był remis. I jeszcze ostatni trening, wiadomo, trzeba sobie trochę potrenować. Po reprezentacji wracamy do klubu. Czekają nas dwa mecze ligowe w następnym materiale. Miejmy nadzieję, że zdobędziemy 6 punktów, no bo jednak inna opcja nie wchodzi w grę, musimy cały czas wygrywać, żeby wskoczyć wreszcie na to pudło, bo czwarte miejsce niby fajne, no ale nie chcemy go zająć, bo to jest niby spoko miejsce, ale jednak tuż za pudłem, a my chcemy być w czołowej trójce w Premier League. Taki jest cel i mam nadzieję, że uda się go osiągnąć. Overall 88, więc świetna wiadomość na koniec odcinka. Więc jak coś, ludziska, już Wam bardzo dziękuję za ten materiał, no i zapraszam Was na następny. Trzymajcie się!